Julia Matuszewska, T P Info. Zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. Do osiemnastego listopada możemy składać wnioski o przyznanie sportowej nagrody wójta gminy Tarnowo Podgórne za osiągnięcia sportowe w bieżącym roku. Na naszej stronie internetowej podany jest program obchodów Święta Niepodległości w naszej gminie. Sport. W najbliższą sobotę o godzinie szesnastej na stadionie piłkarskim w Tarnowie Podgórnym G K S Tarnowia zagra z Polonią Środa Wielkopolska. Będzie to mecz jedenastej kolejki piątej Red Box Ligi Grupy drugiej. Podczas czwartej edycji zawodów w brazylijskim jiu-jitsu Taga Copa Poland, które odbyły się w minioną sobotę, zawodnicy osady jiu-jitsu judo Tarnowo Podgórne zdobyli aż osiemnaście medali. Drużyny Alfa Vector zakończyły czwartą kolejkę Superligi z sukcesami. Kobiety pokonały Czarną Kulę Poznań pięć do trzech, a mężczyźni zdominowali K S Start Gostyń siedem do jednego. Młodzieżowcy niestety przegrali z Polonią Leszno dwa do czterech. Feniks U K S Lusowo Team zakończył sezon sportowy, zdobywając cztery medale podczas Mistrzostw Polski w crossduatlonie, które odbyły się w minioną niedzielę w Pelplinie. W miniony weekend Emil Malanowski zdobył dwa srebrne medale w bilardzie w odmianach osiem i dziewięć bil podczas zawodów w Międzynarodowym Centrum Szkoleniowym P Z Bil w Kielcach. Kultura. Gminny Ośrodek Kultury Sezam organizuje konkurs na najpiękniejszą kartkę bożonarodzeniową, przeznaczony dla dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym. Zgłoszenia do piętnastego listopada. dwudziestego siódmego października o godzinie siedemnastej w Domu Kultury w Tarnowie Podgórnym odbędzie się koncert jazzowy Radosława Bolewskiego i Macieja Tubisa pod tytułem Lunatyk na żywo. Bilety do nabycia na biletyna kropka p l lub w kasach G O K Sezam. Jeśli organizujecie Państwo wydarzenie lub macie ciekawostkę z gminy Tarnowo Podgórne, a może jakiś problem, którym, który chcielibyście nagłośnić, serdecznie zapraszamy do kontaktu. A po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na t p kropka info kropka p l oraz na nasz profil facebookowy T P Info. Zachęcam do obserwowania naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.